Witamy w kolejnym odcinku repertuaru i zapraszamy do zapoznania się z najciekawszymi propozycjami naszej stacji. Jutro o 11:05 zapraszamy na kolejną wędrówkę z wędką. W tym programie przedstawiamy najpiękniejsze polskie łowiska. Jeżeli relaks na świeżym powietrzu jest Państwu bliski, to jest to odpowiedni program dla Państwa. Wędrówki z wędką jutro o 11:05 w telewizji TVR. Najświeższe i najdokładniejsze informacje z największych rynków w Polsce. Tysiące produktów i ich ceny w jednym miejscu. Z notowań w telewizji TVR dowiedzą się Państwo, jak wyglądają aktualne ceny kwiatów, warzyw, zbóż, zwierząt, owoców i wielu innych produktów. Notowania jutro o 13 i 16 w telewizji TVR. Młodzi, zdolni i pracowici, czyli uczestnicy programu Kowal Gwiazd stają przed kolejnym wyzwaniem. Tym razem młodzi kowale będą musieli sprostać wymaganiom znanego i lubianego Michała Milowicza. Gwiazda odcinka jest bardzo wymagająca, więc zwykły bolec nie wystarczy. Co zaproponują młodzi kowale? Tego dowiemy się już jutro o 15:15 w kolejnym odcinku programu Kowal Gwiazd. O 17:00 zapraszamy do Ogrodu Bez Tajemnic. W najbliższym odcinku Ela Smolińska opowie, które rośliny będą zdobić nasze ogródki aż do późnych mrozów. Przedstawi również nietypowe wrzosy oraz jeżówki. Zapraszamy! Ogród Bez Tajemnic. Jutro o 17:00. O 18:30 w imieniu Witolda Katnera zapraszamy do studia TVR. Z zaproszonymi gośćmi, politykami i ekspertami porozmawiamy o bieżących wydarzeniach ze sceny politycznej. Nie zabraknie także opinii i komentarzy do aktualnej sytuacji w kraju. Co dalej z polskim rolnictwem? W jakim kierunku zmierza polska gospodarka? I co najważniejsze, jaki wpływ na nasze życie ma obecna sytuacja w kraju? Dowiecie się tego Państwo, oglądając Studio TVR. Studio TVR. Jutro o 18:30.